40 dni modlitwy i nabożeństwa. Denis Smith. Wydawnictwo Znaki Czasu. Dzień 11. Prawdziwe wyrażanie naszej wiary. Ta sama zasada oczekiwania na Boga dotyczy naszych zmagań z pokusami i grzechem. Aby odnieść zwycięstwo w tych dziedzinach naszego życia, musimy polegać na Nim w 100%. Oczekiwanie na Niego jest głównym czynnikiem w zwycięstwach nad szatanem. Jezus żyje w chrześcijaninie przez chrzest Ducha Świętego, dlatego mamy w sobie wszystkie cnoty Jezusa. Jego radość, miłość, pokój, wiarę, cierpliwość, czyste myśli i tak dalej, ponieważ On żyje w nas. Zatem, gdy jesteśmy kuszeni, mamy po prostu patrzeć na Jezusa, aby doznać uwolnienia od pokusy. Mamy oczekiwać na Niego, aby dał nam zwycięstwo. Złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, biegnijmy wytrwale w wyścigu, który jest przed nami, patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary. List do Hebrajczyków, 12 rozdział, 1 i 2 werset. Zwracając się do tych, dla których życie chrześcijańskie jest zniechęcające, Andrew Murray napisał: Droga duszo, jakże nieświadomi są oni tego, że trwanie w Chrystusie jest przeznaczone tylko dla słabych i zostało tak pięknie dobrane pod ich kruchość. Nie jest to dokonanie jakiejś wielkiej rzeczy i nie wymaga, abyśmy najpierw prowadzili bardzo święte i oddane życie. Nie. Ma po prostu zostać zachowana słabość poddająca się potężnemu, gdy niewierny powierza się temu, który jest całkowicie godny zaufania i prawdziwy. Trwanie w nim nie jest pracą, którą musimy wykonać jako warunek do korzystania z jego zbawienia, ale jest zgodą na to, aby On uczynił wszystko dla nas, w nas i przez nas. Jest to dzieło, które On dla nas wykonuje, owoc i moc Jego odkupieńczej miłości. Naszą rolą jest po prostu uleganie, ufanie i czekanie na to, co On zobowiązał się wykonać. Biblijne oczekiwanie na Boga jest jedynym prawdziwym wyrażeniem naszej wiary w Niego. To prawdziwe objawienie naszej relacji z Nim. Jeśli naprawdę na Niego oczekujemy, nigdy nie będziemy się o nic martwić ani niepokoić, nigdy nie będziemy podejmować pochopnych decyzji. Zamiast tego będziemy mieć w sercu głęboki pokój, przejawiać spokojną, pełną ufności postawę i nieustannie polegać na Jezusie, wierząc, że da nam zwycięstwo nad pokusą. W jaki sposób może to stać się naszym doświadczeniem? Musimy ufać Bożej obietnicy, że On zawsze we wszystkim o nas zadba i wierzyć, że nigdy nas nie zawiedzie.
Czekam w milczeniu na Boga, bo On jest źródłem mojej nadziei. On jest moją skałą i moim wybawieniem, moim bezpiecznym schronieniem. Nic mną nie wstrząśnie. Od Boga zależy moje wybawienie i moja chwała. On jest moją potężną skałą, moim schronieniem. Cały czas Mu ufajcie. Wylewajcie przed Nim swoje serca. Bóg jest dla nas schronieniem. Psalm 62 od 5 do 8 wersetu. Ci, którzy są gotowi na spotkanie z Jezusem, nauczą się oczekiwać na Boga. Modlę się, aby Pan wykorzystał te rozważania, by przygotować ostatnie pokolenie na oczekiwanie, które będzie konieczne, aby przygotować się na powrót Chrystusa, ponieważ tuż przed powrotem Jezusa lud Boży znajdzie się w najtrudniejszym czasie, z jakim kiedykolwiek miał do czynienia, w czasie ucisku i udręki. W tym okresie historii Ziemi jedynie od Boga będzie mógł on oczekiwać codziennego zaopatrzenia i ochrony. Jeśli już wcześniej nauczy się oczekiwać na Boga, będzie gotowy na ten trudny czas. Oczywiście nasze zwycięstwo jest pewne. Gdy Chrystus powróci, zniszczy śmierć na wieki i zetrze łzę z każdego oblicza i usunie hańbę swojego ludu na całej ziemi, gdyż Pan powiedział. Księga Izajasza, 25 rozdział, 8 werset. Do osobistych rozmyślań. Jakie cechy Jezusa będziemy przejawiać, gdy On będzie żył w nas? W jaki sposób zasada oczekiwania na Boga odnosi się do zwycięstwa nad pokusą i grzechem? W jaki sposób nasze oczekiwanie na Boga prawdziwie objawia naszą wiarę w Niego? W jaki sposób oczekiwanie na Boga może stać się naszym codziennym doświadczeniem? Dlaczego oczekiwanie na Boga jest szczególnie ważne, gdy zbliżamy się do ostatnich dni historii Ziemi? Czy jesteś gotowy na czas ucisku? Aktywność modlitewna. Módlcie się o to, aby Bóg ochrzcił was Duchem Świętym i ożywił was oraz swój Kościół. Módlcie się o osoby na waszych listach modlitewnych i o to, aby Bóg nauczył was, jak oczekiwać na Niego we wszystkim.